Drogi Ojcze Prowincjale, drodzy Ojcowie, Misjonarze Oblaci Najświętszej Maryi Panny, kustosze Sanktuarium Matki Bożej w Kodniu, drogi księże dziekanie, drodzy księża, osoby życia konsekrowanego, szanowni przedstawiciele Parlamentu Rzeczpospolitej, szanowni przedstawiciele władz państwowych i samorządowych, kochani pielgrzymi, czciciele Matki Bożej Kodeńskiej, zgromadzeni tutaj w Kodniu i przy odbiornikach Katolickiego Radia Podlasie. <clears throat> W odczytanej Ewangelii usłyszeliśmy wypowiedziany przez Maryję hymn uwielbienia Boga. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim. Hymn wypowiedziany spontanicznie. Słowa zaczerpnięte z pism Starego Testamentu płynęły z serca Maryi i były wyrazem jej wdzięczności Bogu za wszystko, co dla niej uczynił, a przede wszystkim za wybranie jej na matkę swojego Syna. Wielbiła Maryja Boga za to, że wejrzał na uniżenie swojej służebnicy, za to, że wielkie rzeczy uczynił jej Wszechmocny, za miłosierdzie, jakie z pokolenia na pokolenie ukazuje tym, którzy Go się boją, za to, że wywyższył pokornych. W wypowiedzianym hymnie Maryja zawiera swoje przekonanie, głębokie przekonanie, że wszystko, cokolwiek działo się dobrego w jej życiu, wszystko było dziełem Boga, wszystko było dziełem Jego łaski. Dzisiaj te słowa wdzięczności Maryi odnosimy nie tylko do jej wybrania przez Boga na matkę Jego jednorodzonego Syna, na matkę zapowiedzianego Mesjasza, ale także za jej wniebowzięcie. Za to, że z ciałem i duszą została wzięta do nieba, aby uczestniczyć w życiu Boga, aby cieszyć się chwałą swojego Syna Jezusa. Wniebowzięcie Maryi jest ukazaniem wszystkim uczniom Jezusa kierunku ich życia. Wszyscy, którzy idą za Jezusem, podążają do nieba.
I chociaż nie są wzięci do nieba w chwili śmierci, tak jak Maryja, bo nie byli wolni od grzechu pierworodnego i jego skutków, to jednak dzięki zbawczemu dziełu Jezusa, Jego śmierci i zmartwychwstaniu, każdy swoje serce i wzrok kieruje ku niebu i wie, że w chwili śmierci tam z Jezusem, z Maryją i ze świętymi będzie. I mamy taką nadzieję, że pośród tych, którzy tam już są, są nasi bliscy. I mamy także nadzieję, że my również tam będziemy. Gdy ludzie wierzący, gdy my chcemy wyśpiewać Bogu hymn wdzięczności za okazane nam łaski, bardzo często posługujemy się właśnie słowami Maryi wypowiedzianymi w domu swej krewnej Elżbiety. Posługujemy się tymi słowami, gdy dobro, za które dziękujemy, dotyczy nas samych, gdy dotyczy konkretnej osoby, którą znamy, którą kochamy, za którą żeśmy się modlili, jak i wówczas, gdy dobro otrzymane dotyczy większej lub mniejszej zbiorowości ludzi. Nie znajdujemy bowiem bardziej odpowiednich słów, które moglibyśmy wypowiedzieć przed Bogiem, niż te, które użyte zostały przez Maryję. Dzisiaj, 15 sierpnia 2020 roku, w uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, zgromadzeni w Sanktuarium Matki Bożej w Kodniu, mamy taką okoliczność, która przynagla nas, Polaków, do powtórzenia Bogu słów Maryi z racji wydarzeń, które miały miejsce 100 lat temu w czasie bitwy o Warszawę. Bitwa ta była decydującym starciem w toczącej się wojnie polsko-bolszewickiej, rozpoczętej właściwie zaraz po odzyskaniu przez Polskę niepodległości w 1918 roku. Tę wojnę wskazywali jako dziejową konieczność dla narodów Związku Sowieckiego jego przywódcy Lenin i Stalin. Dla bolszewików nie było do zniesienia, by na kartach Europy i świata obecność była obecna wierząca i katolicka Polska. Po trupie Polski sowiecka Rosja chciała zanieść komunizm państwom zachodniej Europy.
W sierpniu 1920 roku ziemia podlaska była już zajęta przez bolszewików, którzy koncentrowali swe siły wokół Warszawy. Ślady ich przemarszu znaczyły potyczki z wojskami polskimi, znaczyły potyczki pod Terespolem, pod Kostomłotami, pod Kodniem, znaczyły groby naszych żołnierzy i ludności cywilnej. Pomimo ogromnej przewagi bolszewików Polska nie traciła nadziei na zwycięstwo. Swą nadzieję Polacy pokładali w Bożej pomocy i wypraszali ją przez uczestnictwo w nowennie sprawowanej w parafiach. Zanosili wówczas modlitwę do Boga przez wstawiennictwo Maryi Wniebowziętej. Trwali na modlitwie przed Najświętszym Sakramentem w Częstochowie, w Warszawie, w innych miastach i miejscowościach, modląc się w intencji obrony przed bolszewickim zagrożeniem. Polacy zawsze w trudnych chwilach swojej historii zwracali się do Boga, przez wstawiennictwo Maryi, Boga Rodzicy. Wiedzieli, że Bóg jej prośbie nie odmówi. Wiemy z historycznych opracowań, jak dramatyczne były walki z bolszewikami w dniach poprzedzających uroczystość Wniebowzięcia Maryi w okolicach Ossowa i Radzymina. Znamy przebieg ostatecznej walki rozstrzygającej o wyniku całej wojny, która miała miejsce w dniu 15 sierpnia. Wiemy, jaką rolę odegrał w tej walce ksiądz Ignacy Skorupka, kapelan oddziału złożonego z uczniów warszawskich szkół. Wiemy, ile zawdzięczamy naczelnikowi wojsk polskich Józefowi Piłsudskiemu, jego generałom, dokonaniom kryptologów, którzy rozszyfrowali sowieckie rozkazy, a przede wszystkim frontowym żołnierzom. Ale wiemy także, ile zawdzięczamy Maryi, która swym ukazaniem i swoją obecnością wsparła polskie oddziały. Dlatego mówimy o cudzie nad Wisłą w walkach w 1920 roku. O obecności Maryi i jej roli w odniesionym zwycięstwie dowiadujemy się nie tylko od polskich żołnierzy czy dowódców, ale przede wszystkim od tych, którzy ją widzieli i przed którą zaczęli uciekać od żołnierzy radzieckich.
Ponoć wszystko zaczęło się pod Ossowem, w chwili kiedy ksiądz Ignacy Skorupka, zagrzewając do walki młodziutkich obrońców Warszawy, pierwszy z uniesionym krzyżem w dłoni ruszył na Sowietów, wołając: za ojczyznę i za wiarę. To ponoć w tym momencie pierwsi soldaci zauważyli nad nim Maryję i przestali nagle strzelać. Później mówili, że przecież nie mogli strzelać do Mater Bożu. Nie mieli wątpliwości, że widzieli przed sobą Matkę Chrystusa, mimo że szli na Warszawę, także w imię wojny z religią. Ci, którzy widzieli Mater Bożą pod Ossowem, byli w różnych miejscach w czasie objawienia. Ich relacje są jednak bardzo spójne. Mało tego, są również spójne z relacjami czerwonoarmistów, którzy Maryję widzieli pod Wólką Radzymińską. Mówili, że maryjny płaszcz był jak zasłona, która odgradzała Warszawę od Armii Czerwonej, jak kurtyna, za którą nie można było przejść. Opowiadali też o rozłożonych rękach Maryi Matki Chrystusa i o tym, że wszystkie skierowane w stronę Polaków kule i granaty odbijały się od jej rąk i rykoszetem trafiały w atakujących. Ich relacje o objawieniu się Matki Bożej można było usłyszeć także już po zakończeniu walk w obozach jenieckich. Dlatego dzisiaj, 100 lat od tamtego tak ważnego dla naszego kraju wydarzenia, stajemy z wdzięcznością przed Maryją i razem z nią składamy Bogu podziękowanie za tamto uratowanie naszej Ojczyzny od kolejnej zatraty, od utraty z tak wielkim trudem odzyskanej wolności. Maryjo w niebo wzięta, Maryjo czczona w kodeńskim sanktuarium i wielu innych sanktuariów naszego Podlasia i naszej Ojczyzny. Przyjmij nasze dziękczynienie, przyjmij naszą wdzięczność za Twoją nad nami, nad naszymi braćmi i siostrami opiekę. Przyjmij podziękowanie za uratowanie naszej wolności, za cud, którego dokonałaś. A my pamiętamy o wszystkich, którzy w tamtych dniach oddali życie za nas, za naszą wolność.
Bracia i siostry, dziękując Maryi za opiekę okazaną nam przed 100 laty, z nadzieją patrzymy na naszą teraźniejszość i na naszą przyszłość. Patrzymy z nadzieją, bo nie zaprzestajemy do Ciebie, Maryjo, wołać, do Ciebie się modlić, Ciebie o przyczynę prosić. A jeżeli Ty będziesz naszą opiekunką i wspomożycielką, ufamy, że z kolejnych zagrożeń i niebezpieczeństw nas uratujesz. I odczuwamy te niebezpieczeństwa i dzisiaj wiemy, że mogą pojawić się może jeszcze mocniej w przyszłości, bowiem w dalszym ciągu ta sama ideologia, którą nieśli bolszewicy na bagnetach, jest nam podsuwana w pięknym opakowaniu, które dzisiaj nazywane jest między innymi tolerancją. Odczuwamy wielki nacisk, abyśmy jako ludzie wierzący byli tolerancyjni wobec innych. Tolerancyjni według nowego znaczenia tego słowa. To znaczy, byśmy zrezygnowali z naszych wartości, a więc z wiary w Boga, z dekalogu, z naturalnej rodziny, z obrony nienarodzonych, ze sprzeciwu wobec eutanazji. Byśmy zrezygnowali ze sprzeciwu wobec seksualizacji dzieci i młodzieży, a przyjęli to, co jest z naszą wiarą sprzeczne. Pod płaszczem tolerancji realizowany jest zamiar zniszczenia chrześcijaństwa, a więc wiary w Boga. Przekłamanie dotyczące tolerancji staje się więc narzędziem walki. Jeśli tego przekłamania nie zauważymy, jeśli mu się nie sprzeciwimy, przyczynimy się do zniszczenia samych siebie. Maryja okazała swą bliskość naszym braciom i siostrom od początku naszej historii, naszej państwowości. I spotkała się z pełną oddania i miłości odpowiedzią swojego ludu. Historia Polski naznaczona jest wydarzeniami, w których zaufanie do Maryi, Matki Jezusa Chrystusa, zostało potwierdzone przez kolejne pokolenia wierzących. Najbardziej znani nasi święci i błogosławieni, którzy karmili się w swoim życiu wiary, zaufaniem do Maryi i pobożnością maryjną.
Do nich zaliczamy sługę Bożego Stefana kardynała Wyszyńskiego i świętego Jana Pawła II. Oni Maryi ufali, jej oddali swoje życie. Na niej się nie zawiedli. Oni są razem z nią w niebie, razem z tą, która jest w niebo wzięta. Oni pokazują nam, jak powinniśmy my również w naszym życiu Maryi ufać, jak powinniśmy wsłuchiwać się w to, co Ona do nas dzisiaj mówi, jak powinniśmy przyjmować słowa Jezusa i całkowicie za Nim iść, bez względu na to, na jakie trudności z tego powodu będziemy natrafiać. Maryjo, która jesteś w niebie, Maryjo w niebo wzięta, prosimy Cię, abyś nigdy nas nie opuszczała, abyś zawsze wstawiała się za nami, abyś była przy nas także wtedy, kiedy wydaje nam się, że życie bez Jezusa byłoby łatwiejsze, że bylibyśmy bardziej szczęśliwi. Abyś była wtedy i podpowiadała nam i przypominała, jak dobra matka, że jesteśmy w błędzie, że w ten sposób tylko możemy stracić nasze życie. Byś czyniła tak, jak czynią nasze matki, kiedy upominają i przypominają z taką wielką cierpliwością swoim dzieciom, aby nie odchodzili od Jezusa. Ty czyń tak z nami, abyśmy zawsze z Nim mogli być, abyśmy mogli z Nim być tutaj na ziemi i abyśmy również dzięki Jego łasce, dzięki Jego miłosierdziu mogli być w niebie, być razem z Tobą przez całą wieczność. Amen.